W kolejnym odcinku na garażu numer trzynaście zobaczymy żuka w wersji long. Serdecznie zapraszam. Trafiłem do Rzeszowa, gdzie zobaczymy jedynego niepowtarzalnego, no i najdłuższego żuka w Polsce w wersji X X L.
Hello.
Siema!
Siemanko. Cokolwiek, tak? Czekać na ciebie, tak?
<laughs> Hej.
Się wyszykował do kamery.
Kurde. Gleba koło, czarna szyba.
Trzeba było.
Dobra, idziemy oglądać żuka.
Możesz zrobić.
Houston, mamy problem.
To jest to, czego B M ki nie lubią najbardziej.
A, prześlizg się. Chłopaki mówią, że jesteśmy na miejscu, jesteśmy w blokowisku. Jakiś.
Nie tu został zbudowany.
To, to nie tu został zbudowany.
Ha, ha, ha.
Amatorska telewizja, amatorski statyw na mikrofon.
Ale klimatyczny za to.
Próba mikrofonu?
Raz, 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 raz. Raz, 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 dwa.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Halo, ju- halo YouTube, jak nas słychać.
Koncepcja na żuka narodziła się po dwóch przebytych złombolach. Takim kluczowym elementem było to, jak nam na Etnie obróciło panewkę i ledwo żeśmy się doczołgali do Rzeszowa. To był taki jakby zwrotny, że tak powiem, moment. W tym momencie postanowiliśmy, że no, trzeba wymienić silnik. Ale no to jak wymiana silnika, no to też różne inne pomysły nam przychodziły do głowy. No i mianowicie jednym z nich było przedłużenie żuka.
Pomysł na przedłużenie Żuka generalnie był chyba Miłosza koncepcją. Ja nie dałem się długo namawiać, resztę członków załogi generalnie jakoś tam udało się przekonać. Stwierdziliśmy, że, że przedłużymy Żuka, bo chcieliśmy zrobić coś, coś zajebistego, coś, czego jeszcze nie było i coś, co, co będzie jedyne w swoim rodzaju.
Dobra, dołączy do nas trzeci z pięciu, Kuba.
Cześć, to ja.
Generalnie zauważyliśmy, że zazwyczaj e, każdy ma plan takiego zrobić, każdy e, chciał takiego robić, bądź będzie robił, no tylko że zawsze to się kończy na mówieniu i w sumie ch- chcieliśmy udowodnić to, że, że się da i że, że możemy to zrobić.
Pierwszego stycznia zadecydowaliśmy, że wkładamy do Żuka jedno okno i nowy silnik.
Postanowiliśmy, że co będziemy się spotykać dwa razy w tygodniu, w środę i w całe niedzielę i, i zrobimy taki, e, taki projekt. E, W sumie siedzieliśmy więcej niż zakładaliśmy, bo przez ostatni miesiąc trzeba było tam codziennie praktycznie coś robić, ale udało nam się to zrealizować w osiem miesięcy. Plusem dużym było to, że mieliśmy jeszcze drugiego żuka, nawet w takim samym kolorze, którym też mieliśmy jechać na początku na Złombol, ale nie wyszło. Troszeczkę, że tak powiem, zmotywowało do tego, że nie będziemy musieli jakoś tam zbytnio szukać e, części. Koncepcja była taka, że po prostu weźmiemy, wstawimy dokładnie ten kawałek, No i w sumie po ucięciu no to już innej opcji nie było, bo tak trzeba było dalej w tym trwać, choć też byśmy zrobili to w ten sposób, że przecięlibyśmy tutaj i drugi żuk by był po prostu cały inny od tyłu.
Czyli dupa tego żuka została z tego pierwszego żuka.
Tak, tak, a można byłoby to zrobić w sumie na jednym spawie, dużo mniej byłoby pracy i no ale to już mądry Polak po szkodzie.
Dobra, denerwuje nas światło, więc udaliśmy się do środka.
A czy ja wiem?
Tam we trzech siądźcie w jednej stronie. Dobra, jesteśmy we wnętrzu, ale o wnętrzu potem.
Chcieliśmy to zrobić w ten sposób, że po prostu włożymy pasownie w środek profil w jedną i drugą stronę, żeby po prostu żuk prosto jechał, no i też żeby ta konstrukcja była mocna. No i problem był z, ze znalezieniem takiego profilu, ponieważ no tutaj akurat musiało to być wszystko co do na zero zrobione. Takiego profilu nigdzie nie mogli, nie mogliśmy znaleźć. No i postanowiliśmy, że, że stworzymy taki profil. Połączymy dwa ceowniki. No i, i tutaj akurat nam się to jakoś tam sprawnie i dobrze udało zrobić. Troszeczkę ciężko było to włożyć, bo tam żeśmy stosowali jakieś dziwne metody, ale, ale w końcu to wyszło prosto, żuk jedzie prosto, no i jest to mocno zrobione, więc <clears throat> nie widać żadnych pęknięć na budzie, także pomimo tego, że szpachli trochę było użytej, to, to nie ma żadnej ryski po całym wyjeździe.
Zdecydowaliśmy, że wrzucimy do Żuka silnik z B M W. E, wszyscy bardzo dobrze go znamy, wiemy, że jest e, bezawaryjny, e, wiemy, gdzie dostać części do niego. Mm, jest to silnik M pięćdziesiąt B dwadzieścia, stupięćdziesięciokonny. Myślę, że to zdecydowanie wystarczająco na taką żukietę. Silnik udało nam się wepchnąć tutaj dość bezproblemowo. Oczywiście wszystkie mocowania, łapy silnika, e, łapy skrzyni biegów, która też jest z B M W, wykonaliśmy samodzielnie. Mm, problem pojawił się tylko w kwestii kolektora, e, ssącego. Musieliśmy go przerobić. Generalnie w praktyce później okazało się, że, że jest to dość, dość słaby pomysł, bo, bo ten silnik nie pracuje tak, jak powinien. Mm, także gdzieś tam w przyszłości będziemy musieli zmienić ten kolektor. Ze względu na to, że, że żukiem robimy tysiące kilometrów jeżdżąc z nim, e, na złombolu.
Zainstalowaliśmy podtlenek cebuli.
Otóż to. Także jeździmy sobie na gazie, to jest, e, instalacja sekwencyjna.
No i nieodłącznym Elementem jest tutaj stożek, ale, ale jest skarpeta za to Huber, Huberta z y, Chorwacji.
Którego nie ma. Tak. Wydaje mi się, że tak, to jest, to jest chorwacka skarpeta. Historia tej skarpety jest taka, że generalnie przez ten kolektor, o którym wspominałem wcześniej, który zrobiliśmy sami, Żukowi brakowało powietrza. Stwierdziliśmy, że ten filtr, który był, był tutaj zamontowany, ściągniemy i odmulimy go troszeczkę. Sprzęgło razem ze skrzynią zostało z B M W. Jest to taki seryjny, oryginalny setup i, i w tej kwestii nic tutaj nie modyfikowaliśmy. Przyłożyliśmy po prostu tą część napędu razem, razem z silnikiem. Druga część wału jest już częścią z Żuka. Została ona przedłużona o tyle, ile, ile rozciągnęliśmy nadwozie tego wozu, czyli o jakieś osiemdziesiąt centymetrów. Most został z Żuka. Tutaj akurat z tyłu zostało wszystko seryjne. To jest most z benzynowego silnika. Zawieszenie zarówno z tyłu, jak i z przodu zostało również serią.
Ten projekt jeszcze się nie skończył. Zamierzamy w tym roku być może założyć jakąś tarczę na koło.
Dobra, myślę, że kwestie techniczne mamy wstępnie obgadane. Jak mi jeszcze jakieś przy-, pytanie przyjdzie do głowy, to na pewno je zadam. A teraz przejdźmy do wnętrza, bo jest, no jest dość nowoczesne jak na żuka. Co tu mamy, Kuba?
W Żuku przede wszystkim chcieliśmy zadbać o, wy- o wygodę podczas podróży. Wrzuciliśmy tutaj fotele z Volkswagena Sharana. Mamy siedem miejsc. Też sporo wstawek jest z drewna. Deska, cała deska rozdzielcza, wstawki pod sufitem, czy drobne elementy. Chcieliśmy zadbać o to, aczkolwiek czasowo nie, nie wszystko udało się tak jak, tak jak chcieliśmy wykończyć. No oczywiście w tym roku y, zajmiemy się dokończeniem wnętrza. Nie, w ubiegłym roku nie, nie zdążyliśmy ze względu na y, wielkość prac związana, związaną z przedłużeniem Żuka i ze, ze swapowaniem silnika. Postaramy się zadbać o szczegóły.
Idziemy do tyłu. Drewniane stopnie. Stolik.
Zapraszam.
To nie byle drewno, to jest, proszę pana, dąb.
Brakuje tylko szklaneczek z whisky.
To wieczorem.
Za wnętrze Żuka jest y, głównie odpowiedzialny Huber, Hubert, nie, Kuba.
Jak ja? Kuba.
Ja, ja jestem odpowiedzialny, Kuba.
Tak, Kuba, Kuba w większości poskładał wnętrze tego samochodu. Zajmuje się stolarką na co dzień, więc, więc nie był to dla niego obcy temat. Tu z tyłu też mamy fotele z kompletu od tych przednich foteli, to, to Volkswagen Sharan, tak jak wspomniał wcześniej Kuba.
Ciężkim tematem w sumie do wykonania w tym żuku była podsufitka, do której żeśmy podchodzili dwa razy. Raz Kuba spędził nad nią cały dzień, okleja...
Widziałem zdjęcie, jak wam spadła po całym dniu roboty.
Tak, i na, na koniec żeśmy próbowali ją wsadzić i się połamała i troszeczkę ten dzień żeśmy skończyli zdenerwowani.
Złamała się.
Kwestią, o której można wspomnieć, jest wygłuszenie tego żuka. Też chcieliśmy, żeby tu było dosyć cicho i postanowiliśmy, że go wykleimy dwoma warstwami. W sumie mało to dało. Żeby zagłuszyć ten hałas, tutaj też żeśmy zamontowali sześć głośników ze wzmacniaczem. Eee, także granie też jest dosyć fajne.
Daję radę.
Z tyłu są dwa takie większe głośniki, tutaj po bokach są takie z J B L-a.
Kolejnym ważnym elementem żuka wyprawowego jest bagażnik.
Światło, kamera.
Kamera, akcja.
Akcja.
<clears throat> Tak to wygląda.
Czyli jak twoje nowej szafy z Ikei.
Tak, zestaw z Ikei, zrób to sam.
E, dobra, najważniejszy moment. Odpalamy. Ile stoi?
E, no, z miesiąc na pewno.
To jest prawdziwa telewizja i tu wszystko jest naprawdę.
To jest procedura cała także. Okej, tak, tak, chyba tylko tyle.
Sprzęgło, biegi.
Dobra. A.
<laughs> Nie brzmi jak żuk. Chyba nie.
Chyba nie.
Chyba nie. Ciekawe, jak tym się skręca. Przyjażdżka musi być w doborowym towarzystwie. O! B M W. Już jest ciepło. Jak się skręca tak długim żukiem?
E, w sumie to nie ma jakichś zbytnich większych problemów. Najgorzej jest na nawrotkach, bo czasami cztery pasy to za mało.
Spalanie takiego pojazdu?
Spalanie jest na razie ciężkie do określenia, e, bo nie mamy żadnego licznika jeszcze podpiętego takiego, żeby, żeby można było to jakoś ewidencjonować.
O, uwaga, mamy bardzo ostry zakręt.
Panie, trzy olgowe do Grójca. Do Grójca, do Grójca.
Dobra.
Panie kierowniku, ale szybko prosimy, bo będzie premiera, nie sprzedam, będę robił na garażu.
Dobra, tak na koniec chciałbym was zapytać, co jeszcze wam zostało do zrobienia, aby osiągnąć, że tak powiem, finalną wersję tego samochodu, chociaż wiem, że finalna wersja nigdy nie powstanie, bo zawsze będzie coś do zrobienia. Co macie w planach?
Pierwsze co, to chcemy zrobić hamulce, żeby troszeczkę lepiej hamował. Drugie to to, żeby wszystkie wyeliminować jakieś takie bolączki posłapowe, kolektory i, i tym podobne rzeczy. No a później na samym końcu to jeszcze wnętrze nam zostało, bo tam takie są <clears throat> różne niedoróbki.
Dużo niedoróbek jest.
Czyli jeszcze roboty na długie miesiące. Serdecznie wam dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia na Złombolu kolejnym.
Tak jest.
Dzięki, do zobaczenia.
Siema.
Pięć godzin później.
Impreza Urada, zapraszamy serdecznie wszystkich. Jesteście mile widzianymi gośćmi. Wpadajcie, napijemy się wódki, będzie zajebiście.